Ronaldo ma takie, kurwa, co się to odjebało, kurwa, jakiś pojeb.
Ich fotka na Twitterze zebrała ponad 73 miliony wyświetleń.
Autentycznie. On ma taką minę zdziwioną.
Klipy na stronę to zmierza. Na 100 tysięcy lajków pod tym odcinkiem wstawię swoją fujarę na Instagrama.
Dłużej potrwa, zanim ja się szokuję. Co jest kurwa grane? Co im tu odjebali? Pojebało ich do końca? Dobra, wiecie co? Ostatnio oglądaliśmy sobie te próby randek, co wyszły od ekipy Friza i tak dalej, i tak dalej. I tak myślę sobie, że czas wrócić do tego, co lubimy najbardziej, czyli jakkolwiek by to nie nazwać, dramy. Więc odpaliłam sobie Konopskiego, bo troszeczkę, troszeczkę go nie było. I myślę, że to jest dobry moment, żeby sobie po prostu go obejrzeć, żeby sobie do niego tutaj też powrócić, tak to nazwijmy. Więc no, bez dodatkowego gadania zaczynamy.
Speed spotkał Ronaldo i wideo z ich spotkania poleciało kompletnym wiralem przez jego chorą reakcję. Dodatkowo Kick kupił największego streamera z Twitcha za 100 milionów dolarów. Friz odpalił nowy program randkowy, TikToker sfejkował śmierć i sprankował rodzinę na własnym pogrzebie. Czajnik i Wardęga wrzucili z
Co? Czekajcie, bo aż... <laughs> Ja sobie wiatrek włączyłam, myślałam, że to trochę dłużej potrwa, zanim ja się szokuję. Co jest kurwa grane? Co im tu odjebali? Pojebało ich do końca? Co jest? Autentycznie, w sensie, wiecie co, to jest kurwa dobrze pomyślane, nie? Ale kurwa, bez obrazu, ale Boxdel kurwa już ma swoje najlepsze lata ze sobą.
wyrolskie foty na Instagrama i wylała się na nich fala hejtu. A na koniec Stalker spalił samochód streamerki. Zacznijmy od update'u do nieistniejącej gwiazdy, czyli Natalii Janoszek. Stanowski zrobił na jej temat cały odcinek, gdzie obnażył jej fejkowe osiągnięcia i to, jak media w
A wiecie co, widziałam, ten film mi się wyświetla ogólnie rzecz biorąc polecanych, ale nie specjalnie jakby temat sam w sobie mnie obchodzi, więc...
ogóle nie weryfikowały jej kariery. 2 tygodnie po tym filmie Janoszek odpowiedziała pismem na Instagramie, gdzie zapowiedziała pozew na Stanowskiego. Ten jej odpowiedział, leżąc na hamaku i śmiejąc się z całej sytuacji.
Strasznie się przejąłem. Kłamstwo ma krótkie nogi, nawet krótsze niż Natalia Janoszek.
I mam nowy update, po którym kurwa spadniecie z krzesła. Stanowski napisał: niestety angielska Wikipedia usunęła profil Natalii Janoszek. To tyle smutne, że sama Natalia się nad nim mocno napracowała. Profil został stworzony przez osobę o niku Natalia BB, co sugeruje, że mogła to być jakaś Natalia z Bielska Białej. Później Natalia BB poprosiła o zmianę niku na Around the World, ponieważ stworzyłam stronę Natalia Janoszek pod nazwą Natalia BB i nie chciałabym, aby ludzie łączyli osobę tworzącą z osobą, o której jest stworzone hasło. Niestety Natalia zapomniała, że nick Around the World to jej stary nick z Filmwebu. Niezbyt trudno go odnaleźć, ponieważ kto inny dałby notę 10 filmowi Dreams, miał jedynie jednego ulubionego aktora, Natalię Janoszek. To jest już kompromitacja na totalnie innym poziomie. Jak można pisać stronę na Wikipedii na swój temat?
Nie myliłem się, jak stwierdziłem, że ta Janoszek to jest jeszcze gorsza od tej całej Karolin. Teraz mam coś z pozytywnych wieści, bo Bungie uzbierało ponad 500 000 złotych na schronisko dla psów. Zebranie ponad 550
O, to widzicie, to jest rzecz, o której człowiek chce słyszeć. To jest takie fajne, pozytywne, zarąbiste.
tysięcy złotych w 6 dni to jest naprawdę coś grubego, więc propsy, chłopaki.
Wow, rzeczywiście 6 dni to nie jest wiele.
Zbiórka jeszcze się nie zakończyła, więc rzucam wam do niej linka w opisie. A coś, co brutalnie
W sensie to nie jest wiele czasu, a jest to wiele, jak się nazywa, kasy.
się zakończyło, to fast foody MrBeasta, czyli MrBeast Burger.
Przez ten czas.
YouTuber założył sieć burgerowni podczas pandemii w 2020 roku, wtedy kiedy lokale gastronomiczne dostały mocno po dupie. I Jimmy chciał im pomóc w zwiększeniu swoich zarobków poprzez udostępnienie swojej marki. Czyli dawali im opakowania, produkty i całą franczyzę MrBeasta, a ludzie mogli zamawiać jego jedzenie online, podczas kiedy burgerownia wciąż normalnie funkcjonowała. Jest jeden krytyczny haczyk w takim modelu biznesowym, bo każda burgerownia ma swoje zasady czystości i na swój sposób przykłada się do zamówień i MrBeast nie jest w stanie kontrolować jakości usług w 2000 różnych restauracji. W ciągu ostatniego roku na jego burgerownię wylała się lawina hejtu za tragiczną jakość jedzenia. Nie dość, że w niektórych miejscach wyglądało to jak gówno, to ponoć też tak smakowało. I podobną sytuację mieliśmy z Blowkiem i jego siecią restauracji Blow Burgers, które upadły w kilka miesięcy z dokładnie tego samego powodu. Widz zapytał się na Twitterze, czy to koniec jego burgerowni, bo usunął nawet odcinek o otwarciu swoich fast foodów. Jimmy odpisał, że nie jest w stanie kontrolować jakości takich restauracji. Później dał znać, że nawet nie może zamknąć tych burgerowni, bo firma, z którą podjął współpracę, mu na to nie pozwala. Mimo że te burgerownie tragicznie działają na jego wizerunek. Na koniec stwierdził, że popełnił błąd, podpisując z nimi kontrakt jako młody twórca. Firma, z którą MrBeast współtworzył MrBeast Burgers, nazywa się Virtual Dining Concepts i
No i widzicie, i to jest właśnie to, co się dzieje po prostu z influencerami. A Mr. Beast jest jednak kurwa potężny. Pod tym względem przypuszczam, że tak na dobrą sprawę on mógł takie coś sobie ogarnąć sam i nie potrzebował do tego niczyjej pomocy i wtedy to miałby ręce i nogi, bo w tym momencie przypuszczam, że on traci i wizerunek i pieniądze.
oni już od kilku miesięcy na Google mają opinię pokroju scam.
Niestety.
Natomiast jeżeli podpisał kontrakt i oni mają w 100% prawo do korzystania z jego wizerunku, no to już jego głupota. Natomiast usunął ze swojego kanału film, który promował tę restaurację. Tak samo Twitter tej burgerowni został zawieszony. Jakakolwiek promocja ze strony Jimmy'ego została urwana. Możliwe, że w środku tam jest naprawdę spora spina. Sporą spinę wywołał też ostatni durny filmik 45-letniego TikTokera, posiadającego blisko 165 tysięcy obserwujących, który postanowił upozorować własną śmierć.
Chuj wie kto to.
David prowadził dość zwykły, typowy dla osób
Czy to jest coś nowego w internecie? Nie, chyba nie. To jest chyba już tak przeżarte. W sensie może w internecie, W telewizji to się na pewno pojawiało. Czy to się pojawi w internecie, trudno mi powiedzieć, chociaż na pewno tak, może przez mniejszych influencerów, czy jakoś tak. Nie wiem, trudno. Na pewno się pojawiało.
W jego wieku boomerski content, czy jakieś kolaże ze zdjęciami odpowiedzi na pytania. Ogólnie nie był on nadzwyczajny oraz w większości nie miał sporych zasięgów. Wiralem dopiero stał się filmik, gdzie David wysiada z helikoptera na pogrzebie i jak się okazało, to był jego własny pogrzeb. Mężczyzna sam go zorganizował, informując o całym planie tylko swoją rodzinę i dzieci. Jego córka umieściła nawet żałobny wpis na Facebooku, gdzie napisała: spoczywaj w spokoju, tatusiu, dlaczego życie jest takie nieuczciwe, dlaczego ty, kochamy cię i nigdy o tobie nie zapomnimy. Gdy nadszedł w końcu dzień pogrzebu i rodzina oraz znajomi zaczęli opłakiwać rzekomo zmarłego Davida, ten jak gdyby nigdy nic przyleciał na miejsce helikopterem i razem z operatorem kamery zaskoczył swoją całą rodzinę. Zajebisty prank, myślę, że jeden z top 10 w ciągu ostatniego roku.
Albo, wiecie co, z jednej strony rozumiem, dlaczego poinformował po prostu swoją najbliższą rodzinę, z drugiej strony też to zepsuło cały prank, nie? To zepsuło całą jakby kwintesencję tego.
It's a prank, bro.
Na filmie widać, że część z nich biegnie do mężczyzny ucieszona, że żyje, a druga część jest dosyć mocno zdezorientowana i zmieszana. David zapytany, dlaczego takie coś zrobił, to
Bardziej przypuszczam zniesmaczona, nie zdezorientowana, zniesmaczona kurwa po prostu.
argumentował to tym, że czuł się samotny, gdy nie zostawał zaproszony na przyjęcia rodzinne. Nie dziwię się, David, że nie zapraszali cię na przyjęcia rodzinne, jak takie rzeczy odpierdalasz.
W sumie racja.
Oraz że nie dba na utrzymywanie kontaktu, więc postanowił dać bliskim mocną lekcję życia, która jego zdaniem się udała. I okej, zawarł tutaj jakiś punkt, ale czy to usprawiedliwia tą całą sytuację z pogrzebem prank?
Nie chuja.
Oczywiście, że nie.
Ludzie to komentują, że dobrą wiadomość chciał przekazać, ale w tragiczny sposób. Inni komentują, że jakby ktoś z ich rodziny takie coś odwalił, to nigdy by się już z nimi nie kontaktowali. Nie widziałem w internecie bardziej
To jest prawda, tak zareagowałaby większość znajomych i większość też, jak się nazywa, rodziny. I to tylko z prostego powodu, nie dlatego, że nie chcieliby dostać takiej lekcji po prostu życia, tylko bardziej to jest kwestia tego typu, że jak ty kurwa mogłeś coś takiego zrobić? Myśmy już rzeczywiście myśleli, że ciebie po prostu z nami nie ma. I to jest tylko i wyłącznie tego kwestia, to nie chodzi o jakąkolwiek lekcję życia. Proste, da się to przekazać troszeczkę inaczej.
toksycznego pranka niż to, a co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. A przy kolejnym temacie to już nie ma żartów. Jak wiadomo, popularni streamerzy muszą co jakiś czas mierzyć się z niebezpiecznymi sytuacjami dotyczącymi ich psychofanów. Amouranth czy Pokimane sięgnęli nawet po firmy ochroniarskie. Amouranth na przykład była prześladowana, jej stalker próbował włamać się do jej mieszkania, przy czym sprzedał wszystko, co miał, aby być koło streamerki i pisał do niej dziwne wiadomości. Ale coś znacznie grubszego przydarzyło się streamerce Just Foxy. Na Twitchu jest całkiem spora, posiada prawie 600 tysięcy obserwujących i zazwyczaj gra na streamach Fortnite'a. I podczas kiedy była poza
To jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o Twitch. W sensie może angielskojęzyczne to jest mniej, nie? Ale tak czy siak nie jest to jakaś, nie jest to jakiś mały grono, ona nie jest sporsza, ona jest duża.
miastem, jej fan przejechał ponad 1100 kilometrów aby podpalić jej samochód. Streamerka posiadała tego jednego z lepszych Jaguarów, więc strata dosyć duża. Tłumacząc całe wydarzenie, powiedziała, że zmaga się z tym stalkerem od 1,5 roku i gość ją regularnie wymęcza psychicznie.
I was dealing with other issues for a long time, like stalker type things. That's obviously been very draining for me, and a big reason that I haven't been streaming or posting nearly as much as I used to.
Podczas całego podpalenia na szczęście w domu była jej mama, która poinformowała służby oraz samą streamerkę. Jak powiedziała streamerka, człowiek położył cegłę na jej aucie i jakiś garnek, a później to podpalił. Wspomina też o tym, że strażacy przyjechali szybko, za co im dziękuję, ponieważ ogień rozprzestrzenił się na bok jej domu, w którym przebywała jej mama oraz zwierzęta. Foxy poinformowała, że sprawca został aresztowany oraz aktualnie trwają
Wiecie co, jakim trzeba być w sumie, tak teraz do mnie to dotarło, jakim trzeba być chujem, żeby takie coś zrobić, słuchajcie. Jakby nic jemu nie zrobi, nawet jeżeli ona coś powiedziała, to nie jest powód, żeby zagrażać jej jakkolwiek. No i jeżeli ona była, wiecie, ktoś równie dobrze mógłby spać na tylnej kanapie, wiecie, przyciemniane szyby i tak dalej, tak, obok stoi dom, no to kurwa, powiązać jedno z drugim, kurwa, po chuj w ogóle taki kawał 1100 kilometrów, to jest kurwa kawał drogi. Po chuj tyle jechać, żeby podpalić kogoś. W sensie jakby sama sobie odpowiedziałam, ale wiecie co? Po co? Po co? Po co? Po co? Jeszcze raz po co? To w ogóle nie ma dla mnie logicznego sensu. Jeżeli ktoś takie coś rozumie, to uważa, że powinien iść do lekarza.
czynności wyjaśniające zajście, ale w internecie pojawiło się dosyć sporo głosów wątpliwości. Pojawiły się zarzuty, że streamerka to wszystko ustawiła dla atencji albo żeby wyłudzić pieniądze z ubezpieczenia, ale jednocześnie nie wskazują na nic, co udowodniłoby, że to wszystko jest ustawką i jakimś skokiem na hajs
W sensie, wiecie co, na pewno dało jej to zasięgi dzięki temu dodatkowe, dowiedzieli się o niej nowi ludzie, ale z drugiej strony nie sądzę, żeby to było naumyślnie.
ubezpieczenia. Jakby takie coś odwaliła, to tak czy siak by to wyszło na światło dzienne i raczej jej kariera w internecie byłaby skreślona, plus prawdopodobnie trafiłaby do więzienia.
Prawda.
A reszta ludzi, która uwierzyła w historię streamerki, to jej zwyczajnie współczują i życzą jej wytrwałości. Jak jesteśmy na scenie streamerskiej, to mam potężne wieści z Twitcha, ponieważ ich ogromny twórca, czyli XQC, podpisał astronomiczny, milionowy kontrakt z konkurencyjną dla Twitcha platformą
Tak, wiecie co, właśnie jakiś czas temu już słyszałam o właśnie tym, jak się, kurwa, o tej stronie, o Kicku. Ogólnie rzecz biorąc, to samo co Twitch można streamować pod tym względem, ale Kick, co ciekawe, już jakby pomijam tego gościa, który rzeczywiście ma bardzo duże zasięgi, ale co ciekawe, Kick proponuje, jak się nazywa, w ogóle płacenie za godzinę, słuchajcie, streamowania. To jest w ogóle bardzo kuszące pod tym względem. Tylko wiecie, też kwestia jest tego typu, czy ludzie przejdą, którzy na przykład oglądają kogoś tam gdzieś tam. Bardziej jakby Twitch ma problem ostatnio przez reklamy, w sensie przez reklamy. Troszeczkę wprowadza taką cenzurę, jeżeli chodzi o reklamy i po prostu uniemożliwia zarabianie zewnętrzne po prostu na Twitchu, co jest bardzo dużym moim zdaniem faux pas pod tym względem, bo żaden inny Żadna inna platforma po prostu na takie coś się jeszcze nie skusiła. Więc wydaje mi się, że Twitch, mimo tego, że jest ogromną platformą pod tym względem i rzeczywiście przodującą, to wydaje mi się, że troszeczkę przegięli. Ciekawi mnie, czy Kick... Sorry, kapciem walnąłem. <laughs> Się zastanawiam właśnie, wiecie, co samo osobiście w ogóle nad tym Kickiem w momencie wracania do streamowania, czy to by nie miało większego sensu. Zobaczymy zresztą, zobaczymy, co wy mi też powiecie. Przypuszczam, że gdzieś tam Instagram niedługo na ten temat ruszy. Ale wiecie co, no rzeczywiście tutaj Kick ostatnio pokazuje, wyciąga w sumie ręce po streamerów w odróżnieniu do Twitcha, więc...
Platformą Kick. Podstawa tego kontraktu to 70 baniek dolarów, a ze wszystkimi dodatkowymi świadczeniami jest to dodatkowe 30 milionów, więc ze wszystkim mówimy o 100 milionach dolarów. To jest posrane, o jakiej kwocie my tutaj mówimy. Ostatni największy tego typu kontrakt należał do Ninja i był wart 50 milionów dolarów za deala z Microsoftem i zamkniętą już platformą Mixer, a wielkość kontraktu XQC jest większa niż na przykład deal LeBrona Jamesa z Lakersami. Jakbyśmy już czysto hipotetycznie zestawiali kontrakt XQC z największymi sportowymi kontraktami, to jego byłby na 12. miejscu. Felix jest top 1 streamerem na Twitchu od kilku lat, ma tam blisko 12 milionów obserwujących. Co jest pojebane, to ten kontrakt za 100 milionów dolarów nie jest nawet ekskluzywny i XQC może równocześnie streamować na
Okej, dobra, to rzeczywiście to niewiele gościowi... Kurwa, też bym się zgodziła na takie coś. Jeżeli jednocześnie mogę w dalszym ciągu streamować na dwóch platformach i zaproponowali po prostu taką kolosalną kwotę, czy nawet kurwa i mniejszą, kto by kurwa na to nie poszedł? No chyba idiota.
Twitchu, YouTubie czy jakiejkolwiek innej platformie. Bo Kick z założenia jest przeciwny zamykania swoich twórców w sejfie i jako jedyna platforma oferują twórcom podział 95 na 5 subskrypcji. Kiedy na Twitchu było to 50 na 50, teraz ostatnio zrobili ten program Partner Plus, gdzie przywrócili podział 70 na 30, ale ten ich cały program to obejmuje tylko 2,5% partnerów.
Prawda.
Więc widać, że dupka im się pali, uruchamia się mała panika mode, tym bardziej przez ich ostatnie kontrowersje, na przykład z tym ograniczeniem, jak chodzi o współpracę streamerów, z czego finalnie się wycofali po fali krytyki.
No zobaczcie, czyli jednak się z tego wycofali. Ja o tym akurat, wiecie co, nie śledziłam tego aż tak mocno ostatnio, ale to z racji na to, że troszeczkę się wkręciłam w YouTube i po prostu nie miałam na to czasu, a też gdzieś tam jakieś wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. Ale powiem wam szczerze mówiąc, że Kick w dalszym ciągu pod tym względem potrafi być kuszący. Mimo wszystko po prostu oni mają troszeczkę więcej do zaoferowania. Problem polega tylko i wyłącznie na tym, że tam nie ma społeczności za specjalnie. I tak na dobrą sprawę dla dużej części po prostu streamerów, mniejszych przede wszystkim, jest to zaczynanie troszeczkę od nowa. No i też przypuszczam, że nawet tacy duży streamerzy, jeżeli zaczynają swoją przygodę z Kickiem i chcą streamować tylko i wyłącznie na nim i rezygnują kompletnie z Twitcha, no to wtedy z góry po prostu jest kwestia tego typu, że też tracą po prostu zasięgi, tracą tam część donate'ów i tak dalej.
XQC powiedział, że wciąż będzie się odpalać na Twitchu, a kontrakt jest jego formą dywersyfikacji.
Sometimes I'll have like full days here, full days there. Chat, I'll just play it by ear pretty much. So I can do whatever I want. I can go around and just kind of have fun and diversify.
Oraz zapowiedział, że nadchodzą inne gigantyczne ogłoszenia.
Yeah, there's gonna be some crazy transfers.
Jak na razie kolejnym gigantycznym ogłoszeniem jest streamerka Amouranth, również z Twitcha, jedna z największych streamerek, jak nie największa, ma kilkanaście milionów obserwujących. Kick w ciągu kilku miesięcy od startu zebrał 5 milionów nowych użytkowników. Jednym z właścicieli jest streamer Trainwrecks i ich pierwszym ogromnym dealem było kupienie Adina Rossa. I możecie się zastanawiać, że skąd na to wszystko pieniążki? Z niczego innego niż hazardu. Głównym założycielem Kicka jest Ed Craven, czyli założyciel strony hazardowej Stake, która jako swojego głównego ambasadora
No i to jest ten problem jedyny, który pojawia się właśnie przy Kicku, że oni wspierają gambling, oni wspierają hazard i tutaj się pojawia tak na dobrą sprawę problem pod takim względem, czy to się, jak się nazywa, czy to się po prostu zgadza z czyimś sumieniem, tak? Po prostu wiecie, jak to działa. Ja wiem, że część ludzi po prostu uzna, że to nie jest nic groźnego, jeżeli po prostu się na to uważa, jeżeli po prostu patrzy się na może tak, uważa się po prostu, co się robi i to jest akurat prawda, ale po prostu nie wszyscy na to uważają, no i wielu ludziom po prostu to zniszczyło życie i to też taki mankament troszeczkę tego.
kupiła Drake'a. By the way również za 100 milionów dolarów, czyli tyle ile za XQC. W 2022 roku zarobili 2,6 miliarda dolarów. I co ciekawe, to Kick powstał dlatego, bo Twitch zabronił hazardu na swojej stronie, więc pan Ed założył własnego Twitcha i jeszcze wykupił im największych streamerów. Ale mimo tego, że stać ich na takich gigantów jak XQC, to nie stać ich na dobre serwery, ponieważ kiedy XQC tam odpalił streama, to dosłownie wywaliło całą platformę.
O!
Plus czat tam był kompletnie niemożliwy do przeczytania. Niesamowicie ciekawa sprawa, jeżeli Kick ciągle będzie podążał tą samą trajektorią lotu, to bardzo możliwe, że stanie się nową mainstreamową platformą. A tego w sumie od kilku lat brakuje, bo ciężko jest się przebić przez takich gigantów jak Twitch czy YouTube. Ale za to coś, co udało się Speedowi, to nareszcie przebicie się do swojego idola Ronaldo. Od samego początku kariery IShowSpeeda jego znakiem rozpoznawczym było bycie niekwestionowanym entuzjastą i kompletnym fanboyem Cristiano Ronaldo. I nawet przyniosło mu to ogromną liczbę wyświetleń na przykład na jego piosenkach. Wszystko zaczęło się od charakterystycznego sui podczas grania Fortnite'a.
Nie mam pojęcia, kto to jest, szczerze mówiąc. A dobra, dobra, to kojarzę.
Football team do you support?
Okej, to znam.
Cristiano Ronaldo, Suey.
Potem zaczęły się pojawiać piosenki tak jak ta, która zebrała ponad 31 milionów wyświetleń.
Czemu ja tego nie słyszałam?
Cristiano Ronaldo, Suey.
Nie był to jedyny utwór, który odnosił się do
A, dobra, kojarzę, ale z TikToka, wiecie co? Szczerze mówiąc, takiego, żeby to słuchać, że głośno nie słyszałam, jak to jest możliwe w ogóle, o co chodzi.
Ronaldo. W klipie World Cup, który ma blisko 100 milionów wyświetleń, można usłyszeć o nim na samym końcu dzieła.
Come on now, man. Y'all know who about to win.
Cristiano Ronaldo!
Nawet na meczu charytatywnym Sidemenów, kiedy Speed strzelił gola, to zrobił ten charakterystyczną cieszynkę Cristiano Ronaldo. Co śmieszne, to IShowSpeed wielokrotnie próbował spotkać się z Cristiano po meczach reprezentacji oraz w czasie, gdy grał jeszcze w Manchester United, a nawet wziął udział w wywiadzie podczas jednego z meczów Ronaldo. Gość kiedyś nawet zrobił streama z fejkowym Ronaldo, chociaż ten stream nie zakończył się dla niego najlepiej, bo reklamował tam kryptowalutę, która okazała się skamem i okradała jego widzów. Dalej IShowSpeed zdecydował się na wytatuowanie portretu Cristiano, który no nie najlepiej wyszedł.
Lel.
Nawiązał nawet kontakt z synem piłkarza oraz spotkał się z jego rodziną podczas meczu Portugalii.
<laughs> Prawda?
Jednak dopiero 2 dni temu, po ponad roku prób, udało mu się spotkać z prawdziwym Ronaldo po meczu Portugalia-Bośnia i Hercegowina.
Ronaldo ma takie, kurwa, co się to odjebało, kurwa, jakiś pojeb.
Ich fotka na Twitterze zebrała ponad 73 miliony wyświetleń.
Autentycznie. On ma taką minę zdziwioną.
Klipy na YouTubie wygenerowały dziesiątki milionów wyświetleń i cały internet po tym wydarzeniu wybuchł i wielu streamerów cieszyło się razem ze Speedem.
Alright, dude. Alright, that's actually pretty funny.
Teraz pogadamy o nowym formacie na polskim YouTubie, który jest dosłownie penetrowany przez polskich twórców, czyli te wszystkie formaty randkowe.
No to oglądaliśmy ostatnio.
Friz od kilku dni na swoich social mediach zapowiadał nowy projekt, który wystartuje na jego kanale oraz będzie związany z kontentem randkowym. I od razu pojawiły się zarzuty, że o nie, kolejna podróba podróby Sidemenów, nie w wersji zwyrolskiej, tylko bezpiecznej dla dzieci. Natomiast okazało się inaczej, program Karola nazywa się Próba Miłości i będą oni testować tam związki. Jako pierwsi wystąpili tam Friz i Wersow.
No i to jest coś innego rzeczywiście pod tym względem.
Całość polegała na tym, że poszedł on na 3 randki z różnymi osobami i miał finalnie odgadnąć, która z nich była jego partnerką. Osoby, z którymi on tam się spotkał, oczywiście oprócz Weroniki, była to Pola oraz Julita i nie spodobało się to widowni. Część osób ma dużą nadzieję, że w przyszłych odcinkach nie będzie tylko i wyłącznie osób od nich, ale i zaproszą kogoś innego. No fajny program, ale czemu nie wezmą do tego jakichś randomowych ludzi, tylko influencerów? Czy ich aż tak ucieszy jakaś wycieczka, jak co chwilę są na wakacjach? A właśnie, bo w tym programie były do wygrania wakacje i Friz to wygrał.
Dobra, słonko, wygraliśmy!
Wygrał na swoim kanale wakacje, za które sobie sam zapłaci.
No właśnie, nie?
Niesamowite.
Ja też o tym, słuchajcie, mówiłam podczas oglądania tego programu Friza i to jest w ogóle śmieszne, przecież oni mogą sobie kupić takie drugie, przecież i tak oni na to włożyli po prostu hajs, więc to jest w ogóle śmiechu warte, że oni się tak z tego tak sztucznie, tak na dobrą sprawę cieszą, nie?
Czy Friz ma innych znajomych poza ludźmi z Gen Z twoje 5 minut? Ja nie wiem, co się dzieje na polskim YouTubie. Najpierw Goatsi robią dosłownie cały kanał oparty na kontencie randkowym. Teraz Friz wleciał z tą całą próbą miłości, co brzmi jak jakiś taki tandetny serial pokroju Trudnych Spraw czy coś w tym stylu.
Coś jeszcze zapowiadają?
I żeby tego było mało, to do grona randkowych twórców Dołączył się jeszcze Czajnik. Oni tam robili 10-minutowe randki i dziewczyny wybierały sobie swoich faworytów. I okazało się, że Czajnik zdobył najmniej dziewczyn, przez co dostał karę, czyli nagie zdjęcie na Instagramie. Podobne zwyrolskie foto pojawiło się w tym samym dniu na Instagramie Wardęgi, to znaczy tam jakimś jego drugim koncie. Polski internet jest już na takim poziomie, że jakby takie obrazki totalnie mnie nie dziwią, ale Czajnik nagrywający dla dzieci, który wstawia taką fotę, plus Wardęga, który przed chwilą był takim dużym kanałem moralizatorskim, komentary. Na Wardęgę za
Wiecie co, w sumie rację, ja o tym nawet nie pomyślałam. Rzeczywiście, kurwa. W momencie, kiedy wiecie jak to jest, w momencie, kiedy nagrywasz content skierowany dla dzieci i to akurat się cieszę, że tego ja osobiście nie robię, bo mogę sobie po prostu więcej... Nie, nie będzie zdjęć nagich z zakrytą po prostu, no, miejscami intymnymi. <laughs> Ale tak czy siak, wiecie co, w momencie, kiedy nagrywa się filmy skierowane typowo dla dzieci, no to czegoś takiego po prostu się nie robi i to jest gdzieś tam po prostu taki, nawet nie nazwałabym tego zakazanym owocem, ale po prostu to jest troszeczkę za dużo.
to zdjęcie wylała się fala hejtu od Watacheńczyków. Na przykład ktoś napisał: z lidera Watahy potężnego druida po Alfonsa. Niezły zjazd. Z bycia szanowanym youtuberem, który wyjaśnia influ, do zostania influ. Kiedyś samozwańczy szeryf internetu, dziś Alfons takich kurek. Dno, panie zwyrol. Wardęga, jesteś frustratem seksualnym. Promuj pornografię i kurestwo wśród swojej młodocianej widowni. Obrzydliwiec. Linia obrony druida to jest to, że przecież jak baba pokaże dupę i więcej ciała na Instagramie, to to jest okej, a jak on pokazał,
Wiecie co, ze strony Wardęgi to akurat ja jakby rozumiem frustrację i jakby nikt się nie denerwuje w momencie, kiedy dziewczyna wstawi takie zdjęcie, gdzie ma zakryte po prostu miejsce intymne, a w momencie, kiedy to zrobi mężczyzna, to jest jakieś wielkie halo, o nie wiadomo co, tak na dobrą sprawę. Wardęga też, wiecie, tam oglądają to młode osoby, ale nie oglądają to dzieci tak typowo. Po prostu jeżeli ktoś to ogląda, jak się nazywa, z młodszej widowni, no to kurde, to jest jakby ich wybór i oni tego nie muszą robić. To już jest na tyle stara widownia, że oni już dawno, kurwa, no po prostu porno oglądali, więc taka jest prawda.
to jest już wielkie oburzenie i hashtag piekło mężczyzn.
U mnie nic nie widać, nie widać tyłka, a dziewuchy wrzucają na Instagram co chwila, że wypięte pośladki i tak dalej. Piekło mężczyzn. A tak się składa, że mam bardzo ładny tyłek.
Według mnie, panie Wardęga, to nie zawsze jest okej, chyba że dla spermiarzy. Nigdy seksualizowanie kontentu i pokazywanie dupska, tak jak to robi powiedzmy Fagata, nie było okej, na przykład ze względu na młodocianą widownię. Ta typiara dopiero co nagrywała challenge, bawiła się w dmuchanych zamkach i promowała
Wiecie co? Nie, nie do końca. Też się zgadzam tutaj z Konopskim. On tutaj to jedzie troszeczkę hejtem wobec, jak się nazywa, tak, byle żeby pojechać trochę po wagacie, mam wrażenie. Ale tak na dobrą sprawę, kurwa co, no to rodzice odpowiadają za to, co po prostu dzieciaki robią w internecie. Tak nie da się tego do końca zawsze kontrolować, w 100% na pewno nie. No ale kurwa jest pewien wiek po prostu dzieciaków, gdzie dzieciaki po prostu będą się interesowali tym, co widzą dorośli się po prostu tym nie jarają, oni będą mieli z tego podjarkę, taka jest prawda. No i tyle z tego.
Płatki dla dzieci, a teraz seksualizuje się na każdym kroku. Tutaj chodzi o to, jakich masz odbiorców.
A czy płatki muszą być tylko i wyłącznie dla dzieci? O chuj mu chodzi, kurwa.
Odbiorcy Wardęgi to watahańczycy, którzy go pokochali za jechanie influencerów i walczenie z tandetą,
Troszeczkę przesadza. Ja wiem, że to jest spina pomiędzy, jak się nazywa, Fagatą a Konopskim. Już było to wcześniej i też o tym oglądaliśmy materiał, ale wydaje mi się, że troszeczkę on to kieruje w złą stronę, troszeczkę przesadza.
a teraz sam koleguje się z tymi samymi influencerami i produkuje tandetny, seksualizujący content, który trafia na przykład do fanów Warsaw Shore i innych tego typu turbo głupich programów. To jest kompletne przeciwieństwo tego, co oczekiwał od niego widz. Więc nie ma co się dziwić, że spora część Watahańczyków wyraziła swoje obrzydzenie jego roznegliżowaną fotką i całokształtem aktualnej działalności Wardęgi. Natomiast wciąż w komentarzach nie da się nie zauważyć wsparcia od ludzi, którzy nie widzą w tym większego problemu. Problemem tych osób to jest to, że do zdjęcia dziewczyny sobie palą, a do twojego nie.
Tak jak mówiłam.
Stąd ich oburzenie. Nie przejmuj się, Wataha nie gryzie. Wataha pożera. Nie rozumiem oburzenia, czym różni się ręcznik od chociażby bokserek. Dodatkowo są panienki pokazujące dosłownie gołe cyce i nikt problemu nie ma. Ciekawe, ile osób z negatywnych komentarzy z naciskiem na facetów później lajkuje wypięte kobiety w ledwo zakrywających strojach.
Gają będzie wszystkie chyba te komentarze po prostu tutaj czytał.
Osobiście nie rozumiem tego poruszenia nad głupią fotką. W dziwną stronę to zmierza. Na 100 tysięcy lajków pod tym odcinkiem wstawię swoją fujarę na Instagrama.
Co?
Gratulacje, to jest.
Okej, tej końcówki się nie spodziewałam. O chuj chodzi, co tu się odjebało w ogóle? Okej, dobra. Słuchajcie, ja chyba muszę go zaobserwować na Instagramie, kurwa, w sensie nie, żebym była ciekawa jego... Mniejsza, tak czy siak, widzimy się jutro, trzymajcie się, hej, hej.